Tegoroczny Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan przebiega pod hasłem Jezus rzekł do Samarytanki: daj mi pić. My medytujemy ten fragment Ewangelii, bo on nam bardzo dużo mówi. Po pierwsze, Pan Jezus daje nam przykład przezwyciężenia nieufności, dystansu względem Samarytanki i odwrotnie. To jest dla nas przykład przełamywania barier. Po drugie, to wydarzenie, spotkanie z Samarytanką jest dobrym przykładem dialogu, rozmowy. I tak jak oni usiedli przy studni, tak czasem i my potrzebujemy tej studni, przy której moglibyśmy usiąść. No i po trzecie, jest to przykład wymiany darów. Pan Jezus, Bóg wcielony, jest spragniony, mówi: daj mi pić, a jednocześnie sam ofiaruje Samarytance wodę życia, swoją łaskę, Ducha Świętego. Spotykamy się modląc o jedność chrześcijan, bo wierzymy, że przywrócenie tej jedności przekracza ludzkie siły i potrzebujemy Bożego daru.
Jedność jest definiowana w różnoraki sposób. W wielu dokumentach dialogów międzykościelnych mówi się o widzialnej jedności, cokolwiek to znaczy. Dążymy do tego, aby Kościół w sposób widzialny stanowił jeden organizm. Natomiast dla mnie ważniejsza jest ta jedność duchowa, która polega na tym, że wzajemnie się nie tylko akceptujemy, nie tylko tolerujemy, ale miłujemy, że wspólnie prowadzimy różnego rodzaju działania, tak by świat zauważył i zobaczył, iż przedstawiciele różnych denominacji, różnych kościołów, wspólnot wyznaniowych mogą współpracować, a nie z sobą się zmagać. Mogą wspólnie działać na rzecz dobra drugiego człowieka, na rzecz lepszego świata.